Ben, Ben, witam widzowie fani tego typu, zaraz będę wam ogarniał wam po pierwsze pozdrowienia, które zamówiliście, możecie na sobie, sobie zamawiać. Pozdrowienia tego typu, jak się mówi, widzowie fani. Tylko mam bardzo ważną informację dla, dla was, widzowie fani. Od dzisiejszego dnia wyłączamy opcję komentarze. A wiecie dlaczego? Pomyślcie sobie. Ja już mam do, dosyć, żeby ktoś nas hejtował. To będzie wasza kara, widzowie fani, bo widzę, że inaczej nie mogę tutaj tego. I wiem, zaraz będziecie łapki w dół, w dół. Mam w dupie te łapki. Tylko musicie trochę ogarnąć temat, widzowie fani, bo to jest dla mnie zaczyna być chore, że niby jesteście fanami. Mm. Tylko jest cholera jeden problem. Jakbyście byli fanami, to łapki by były w górę, a nie w dół. Tak jak pada pisałem fani. Od dzisiejszego dnia wyłączamy komentarze. Nie to rybka. Co teraz powiecie? Tego typu. B, B, no właśnie. A wy myślicie, o, bo coś. Ja mam dosyć hejtowania. Mnie i Kobry. Szczególnie. Co my zrobiliśmy wam, widzowie fani? Co my zrobiliście? My? My zrobiliśmy wam coś? To wy prosiliście nas, żebyśmy wrócili na kanał. To wy, a nie my. Tego typu. Taka jest baza, widzowie fani. To wy pisaliście do mnie na moim fanpage'u, żebyśmy wrócili. Przypomnijcie sobie. Ale skończyło się. Tego typu. Taka jest baza. Bam, bam.